Zszyta maseczka dwustronna z naszego wzoru. Otwieramy. Oczywiście przygotowałam sobie jeszcze gumki, które będę wszywać. Wszywać będę je tutaj. Nie wiem, czy to dobrze widać, to jest takie wycięcie kwadratowe, więc te gumki będą tutaj wszyte. Biorę sobie dwie maseczki, dwie części maseczki. Łączę je tak, żeby były dopasowane do siebie. Połączyliśmy. I teraz będziemy obszywać. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu mam maszynę. A więc tak. Na szerokość mniej więcej tej gumki, która zawsze biorę na szerokość palca. Tutaj składamy tak, żeby nam nie zachodziły na tą samą stronę. Dopasowane. No to jedziemy. To jest górna część maseczki, którą zszywam. Biorę ją też do tyłu jeszcze raz, żeby było mocno tu zszyte na początku. I teraz jedziemy już do przodu normalnym szyciem. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, to chyba będzie lepiej. Tu też sobie połączymy. Tu też przeszywam do tyłu. Ok, górę mamy już zrobioną.
Teraz pora na dół. Dolną część maseczki też oczywiście trochę dopasowujemy. Nie jest koniecznością wszywanie gumki w dolną część brody, ale ja to robię, ponieważ lepiej się trzyma. Chociaż mam też, mam też maseczki, które nie, ma, nie zawierają tej gumki i też dobrze wyglądają. Tutaj się zatrzymujemy. Podkładam gumę. Szyję od dolnego brzegu tą gumkę. To sobie teraz przeszyjemy troszkę, żeby się już trzymała. Teraz ją naciągam do tego drugiego brzegu, który tutaj jest, tak z tej wyciętej maseczki, zaraz Wam pokażę na wzorze. To jest takie załamanie. Nie wiem, czy dobrze będzie widać. O, tu jest takie załamanie. I to załamanie jak się łączy, to tutaj wkładam tą gumkę. To jest jedna połówka, potem jest druga połówka. Więc naciągam tą gumkę do tego następnego załamania. Dopasowuję ją do długości maseczki. Nie będzie ona mocno naciągnięta, ta gumka. Oczywiście można dać dłuższą. Ja mam gumkę około dwunastocentymetrową i przeszywamy. Tutaj sobie też jeszcze trochę pomogę. Sprawdzając oczywiście, czy te oba materiały dolegają do siebie. Tutaj delikatnie obracam tą nitką, materiałem, <laughs> w sumie sorry. I jedziemy do końca. Ponieważ yy, z tamtej strony nie zrobiłam przeszycia, teraz dochodzę do końca materiału i robię wstecz. Trochę. Ponieważ z tej strony nie doszyłam tego materiału, więc jak będę go przewracać na drugą stronę, na prawą, to mi się trochę może popruć. Więc przeszywam tutaj jeszcze raz z tej strony, gdzie zaczynałam dół.
Obcinam niteczki. I teraz będzie mm, wszywanie, obszywanie gumki. Mam ten materiał z obu stron, jest po lewej stronie, więc go po prostu tylko przewracam na prawą stronę. Gumki mam długości około dwunastu centymetrów do uszu. To jest dla dziewczyn. No, ja dla swojego faceta musiałam zrobić dwudziestocentymetrowe gumki na tą maseczkę. Chociaż dla faceta to można tutaj wydłużyć to przy uszach i jeżeli ma <laughs> pełną buzię, <laughs> że tak powiem, pulchną, wtedy te gumki mogą być krótsze, no nie? W zależności od tego, jak, jak długą dasz tutaj przy, przy twarzy tą część maseczki. Dobra, przewracamy na prawą stronę. Nie jest koniecznością przeszywanie maseczki tutaj, gdzie są złączone, gdzie są połączenia tych maseczek. Ja to przeszywałam dwukrotnie, więc nie robiłam im takiego łączenia na zewnątrz. Niektóre mają, niektóre nie mają. Po prostu nie chciało mi się w to bawić. Gdzie tu jest dolna maseczka, gdzie zawiera gumkę na brodę? O, jak widać, to pomarszczenie. Wyciągam sobie tutaj uszy, przy uszach ten, wkładam maseczkę do środka, tak jak powinna być uformowana. Widzicie, zostało mi takie coś. Ja tego nie obszywam tak jak było na tych filmikach, tylko zaginam do środka tyle, ile potrzebuję. Mniej więcej tej samej długości po dwóch stronach. Składam, żeby sobie sprawdzić, czy to dobrze leży. Jest mniej więcej tak samo. I tak jak mówiłam, ja potrzebuję na damską maseczkę, przynajmniej tak mi się wydaje, dwanaście centymetrów gumki. Daję troszeczkę więcej, bo wiadomo, trzeba ją tam wsadzić do środka i oprzeć. Obszywam dwa trzy razy wstecz i do przodu, w zależności jak mi się chce. Ale gumka musi, do, się, się, musi się dobrze trzymać, no nie? Także teraz tylko wkładam tą gumeczkę z jednej i z drugiej strony i obszywam nitkę. I to wszystko. Maseczka gotowa.